Ja dostarczać twoje jedzenie, sir. Ja prosić o napiwek i 5 gwiazdek.
Czekaj, czekaj, czy ty miałeś na sobie kajdanki, kiedy dostarczałeś mi jedzenie?
Ja mieć kajdanki, sir.
Co do cholery. Więc jedzenie dostarczył mi przestępca.
To być niemiłe, sir.
O mój Boże, moja mama mnie zabije. Zablokuję cię i już nigdy mi nie dostarczysz jedzenia.
Nie, czekaj, jedynym przestępcą być tutaj ty, bo być nielegalnie ładną.
O cholera, Amir, to było dobre. Czekaj, więc ty nie jesteś przestępcą?
Ja nie być przestępca, ja dostarczać jedzenie.
To dlaczego miałeś na sobie kajdanki?
Znać teraz te papierowe słomki?
Tak, nienawidzę ich.
Ja też ich nienawidzić, więc ja pójść do McDonald's po twoje zamówienie i twój shake przyjść z taką słomką. Więc ja wymienić ją na plastikową. Kiedy ja wychodzić dostarczyć twoje jedzenie, jeden sasy baka krzyczeć do mnie, że ja zabijam planetę plastikową słomką. I że ja zabijać żółwi. I powiedzieć mu, żeby dać mi spokój. Później przyjechać policja.
Co do cholery. I serio zakuli cię w kajdany przez słomkę? Nie zasłużyłeś na to.
Cóż, ja nie planować być aresztowany, ale dostarczyć twoje jedzenie na czas.
A za co cię oskarżają?
Oni oskarżyć mnie o napad z użyciem broni.
Co? Niby jakiej broni?
Ja zapomnieć dodać, że pobić tego sasybaka, a potem wcisnąć mu kilka słomek w jego wszystkie dziury. Ja powiedzieć mu teraz to ty być żółw.
Okej, Amir, chyba trochę przesadziłeś.
Ser, ja dostarczyć twoje zamówienie na czas.
To najbardziej szalona historia, jaką kiedykolwiek słyszałam. Nie wierzę, że pobiłeś kogoś przez słomkę.
Cóż, ja to zrobić dla ciebie.
Czekaj, dla mnie?
Tak, nie tylko dostarczać jedzenie, ja dostarczać wszystko, w tym moje serce.
Wow, skąd ty znasz takie teksty, Amir?
Ja zbudowany inaczej, ser. Czy ty chcieć iść ze mną na randkę?
Wiesz co, właściwie to mi zaimponowałeś. W sumie to walczyłeś o mnie, więc zróbmy to. Ale tym razem bez żadnych słomek i żółwi, a kajdanek użyjemy w sypialni.
O, Amir się cieszy.